Cześć, dzisiaj jest nasz 15. dzień naszej wyprawy. Właśnie przyjechaliśmy na shopping w końcu.
Oh boy.
<laughs> I jesteśmy w centrum takim handlowym, gdzie jest dużo outletów. W Mili, to się nazywa Milipitas, tak? Tak. No i zobaczymy, jak tam pójdzie. Później mamy zaplanowany dalszy dzień. Tutaj jakieś śniadanie też zjemy i jakieś zakupy sobie porobimy, bo wiecie, mamy teraz większe walizki, to więcej nam się zmieści w drodze powrotnej. <laughs>
Nie.
Więc coś tam sobie kupimy i później jedziemy się spotkać z Jacka znajomym.
<laughs>
A później jedziemy do San Francisco i też się spotykamy z kimś, ale to później się dowiecie z kim i zobaczycie nawet. <laughs> To na razie.
Będziemy zaraz mijać Golden Gate Bridge. Nie można tutaj zapłacić gotówką. Już się pytałem na poprzednim moście. I będziemy musieli zapłacić jakoś przy oddawaniu samochodu. Albo wcześniej. Tu już widzicie Golden Gate. Pierwsze przęsło. Pierwszy pylon tak naprawdę, nie przęsło. Co tutaj się dzieje? Last exit before toll. Co tu taki korek jest? O, zobaczcie, San Francisco w oddali widać ładnie. Po lewej jest właśnie downtown widać. Wyspa po lewej stronie to Alcatraz, więzienie. A w oddali tej wyspy widać most Bay Bridge, którym można dojechać na drugą stronę zatoki, tam gdzie jest Oakland, Richmond i tak dalej. Pojechaliśmy trochę naokoło, bo jeszcze odwiedziliśmy jednego kolegę w mieście Martinez, którego poznałem 3 lata temu. I sobie trochę z nim pogadaliśmy i przy okazji dostaliśmy mandat za parkowanie. Zbliżenie na mnie. <laughs> 38 dolarów dostaliśmy mandatu. Od razu go zapłaciliśmy, bo spotkałem jeszcze osobę, która wypisywała ten mandat.
<laughs> Bo później jak ci, co nie płacą, to trafiają tam na tą wyspę właśnie.
Tak, na Alcatraz. No.
Okej. Będziemy sobie jechać Golden Gate'em 45 mil na godzinę. Zobaczymy, czy możemy gdzieś zapłacić za ten most. Co tu, korek się zrobił? Nie, w porządku. Tylko jest dosyć wąsko. Tutaj jest tak, że oni rejestrują nasze tablice rejestracyjne i wysyłają później rachunek, jeżeli się nie zapłaci, do właściciela, a właścicielem jest ten, kto wypożycza w tym momencie.
In 1.5 miles, take the California 1 exit toward 19th Avenue.
Zbyt dużo tutaj nie widać.
No, jesteśmy teraz na moście, więc dużo nie widać.
Po prawej stronie widać ocean,
No, to będzie pod słońcem, to chociaż może troszkę.
a z lewej strony przez te barierki widać San Francisco. Na tym moście bardzo dużo ludzi popełnia samobójstwa. Skacząc z niego po prostu. I dużo osób też się fotografuje.
No, zostańmy przy tym, że więcej się fotografuje niż skacze, więc...
No dobra. Można też skakać i fotografować. Dobra, trzeba trochę zwolnić. Teraz zobaczymy, co tam nawigacja nam pokazuje. Za jedną milę w prawo, więc wrzucimy na prawy pas i będziemy tak sobie jechać. No i już prawie jesteśmy po drugiej stronie zatoki. Teraz jest 35 mil. No to udało się przejechać most. Jeszcze widok na San Francisco.
To jesteśmy po drugiej stronie.
Dobra. Teraz tylko trzeba załatwić opłatę za to,
In a quarter mile, take the California 1 exit toward 19th Avenue.
żeby nie naliczali żadnych kar. No i będziemy zjeżdżać na prawo. Później jeszcze będziemy chcieli podjechać do centrum,
Take the California 1 exit, then merge onto Veterans Boulevard.
więc pewnie też coś nagramy później. No to do zobaczenia. Cześć!
Cześć, jesteśmy w San Francisco.
Jesteśmy w San Francisco przed jakimiś śmiesznymi wiktoriańskimi budynkami. Ludzie przyjeżdżają tu je oglądać. I chyba są trochę dziwni. Ten już trochę nie pasuje, ale trudno. Przed nami widok na downtown. Dosyć fajna panorama. Jeszcze gdzieś bliżej pojedziemy, wam pokażemy, jak to wygląda. Jesteśmy teraz przy skrzyżowaniu Steinera z... O Jezu, nie wiem, jak to jest ulica. Zaraz wam... O, jesteśmy przy Alamo Square. No właśnie. Alamo Square. Tu jakiś budynek wyburzyli. Tutaj koło nas bardzo fajny park. Ludzie ze zwierzakami wychodzą. I co? Jedziemy zaraz do downtown, zobaczyć tam, co tam się dzieje. Pokażemy wam trochę więcej. Jeszcze tutaj nie widać tych uliczek, ale jest pełno uliczek, które właśnie są strasznie wysokie, strome. I pokażemy wam jeszcze cable car, ale to później. Dobra, na teraz kończymy i idziemy zwiedzać. Dobra, jesteśmy w Los Angeles, nie, już nie jesteśmy w Los Angeles. Jesteśmy w San Francisco, jedziemy teraz ulicą Van Ness w stronę Fisherman's Wharf, czyli na północ. Po lewej Starbucks. Ogólnie tu jest całkiem ciekawa ulica. Ja tu nigdy nie byłem. Ale są trzy pasy w każdą stronę. Nie ma korków, fajnie się jedzie, nie to co w Los Angeles. Tutaj jeżdżą, co ciekawe, komunikacja miejska jest też dosyć dobrze rozwinięta, bo mają i jakieś trolejbusy widzieliśmy, pełno autobusów jeździ. Jest ten cable car, jest jeszcze kilka innych spraw, o których nie do końca wiem. O, tu jest fajny widok. Nie wiem, czy się udało złapać. O, Guitar Center. Tutaj próbowaliśmy w Los Angeles kupić mikrofon bez skutku. Dojedziemy zaraz do Fisherman's Wharf.
Czyli takie kilka przystani jest, gdzie można przycumować łódkę, chociaż nie wiem, czy tam się cumuje prywatne łódki. Jakieś muzeum. O, jest tu też korek po prawej stronie. Się zrobił, bo ktoś wysiada. I co jeszcze? Pojedziemy zaraz do Russian Hill. Tam ruskich nie znajdziemy, ale tak się nazywa pewna góra z zakręconą ulicą, z której też jest fajny widok na okolice. No, ogólnie San Francisco jest dosyć małym miastem, około 10 na 10 km samo miasto zajmuje, nie licząc przedmieść, które też są ogromne, ale samo miasto jest na wzór europejski, można powiedzieć, zrobione tak jak w Nowym Jorku mamy Manhattan, tak tutaj to jest dosyć podobne do Manhattanu, tylko że budynki są 18 razy mniejsze.
Tutaj znaleźliśmy super kota.
Kot ma wyżerę teraz. Jesteśmy przy brzegu w San Francisco. Tu jest pełno, przy Fisherman's Wharf. Jest pełno właśnie statków, sklepów. Ładnie tutaj można się przejść. Fajnie to wygląda.
Teraz wam pokażemy dalej, jak to jest. Jesteśmy dalej w San Francisco i tutaj wiecie co, są takie właśnie różne budki z jedzeniem i podobno krab tutaj jest symbolem San Francisco, tu trzeba koniecznie kraba zjeść. Chyba się też skusimy. <laughs>
A już chodź kraba kupimy.
Kraba kupujemy, no jak trzeba zjeść, to trzeba.
Nie zjeść, wypuścimy go do morza. Ale nie ugotowanego, <laughs> to bez sensu. Nie ma żywych, wszystkie zabili. Zabili wszystkie. Nie uratujemy dzisiaj ani jednego kraba. A byliśmy w tym oceanarium wczoraj.
Wy tam w kolejce staliście po bilety?
Słuchajcie, jesteśmy w San Francisco. Okazało się, że z wody przed chwilą wyłowili krokodyla. Tutaj wam pokażemy takiego.
Podobno zjadł kogoś.
Tak, tak, macie złe wyobrażenie. Ten jest prawdziwy, a ten, o którym myślicie, był zły.
Ha, ha, ha. <laughs>
Tutaj sobie spacerujemy i znaleźliśmy taką ciekawą piekarnię, gdzie można podobno kupić taki chlebek jak w Europie. Podobno. Tutaj jest wejście do tej piekarni, ale wiecie co, co jest najciekawsze? Przejdziemy się kawałeczek dalej i tutaj jest dalej piekarnia pokazana i w jaki sposób ten chlebek robią. Teraz wam pokażemy.
Tylko że dobrze umie stać w miejscu.
Tutaj sobie do pana piekarza pomachałam. Bardzo miły. I właśnie tutaj można sobie w różnych kształtach ten chlebek kupić. Są i kraby. No i są krokodyle. To już Jacek wcześniej pokazywał. <laughs> Dobra, w drodze powrotnej na pewno wstąpimy i sobie jakiś taki chlebek mniejszy kupimy.
No to jedziemy po San Francisco nocą, znaczy jest wieczór. Jest już po zachodzie słońca, ciemno. I jedziemy Lombardem, czyli ulicą, która jest dosyć mocno stroma, ale przez to też zakręcona. Wszyscy naokoło robią zdjęcia. Zdjęcia różne, bo widok jest dosyć niesamowity. Zaraz sobie zobaczycie, jak wyglądają budynki, które są oświetlone. Chociaż nie, teraz nie są oświetlone, trochę tylko. I most, widać prosto Bay Bridge. Tam z przodu. O, jesteśmy coraz, coraz niżej i coraz mniej widać. Musimy popchnąć tego przed nami, bo za wolno jedzie. Taki zakręt zrobił. No fajnie to wygląda. I jesteśmy teraz na skrzyżowaniu Leavenworth i właśnie tego Lombarda. Dobra, pojedziemy teraz sobie prosto jeszcze. Poobserwujemy tutaj. Wow, tutaj jest też dosyć stromo.
Bardzo stromo.
I jedziemy bez hamulców teraz, słuchajcie.
Jeszcze trzeba się zatrzymać na stopie. Udało się. Jedziemy jeszcze jednego.
Co jeszcze jednego?
Jeszcze jedną przecznicę taką.
No właśnie.
I jesteśmy prawie już chyba w Chinatown, nie? Niedługo będziemy. Jeszcze kawałek. Coit Tower jest prosto i downtown w prawo. I jedziemy w prawo sobie na Columbus chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, na Columbus. No to jest trochę szybsza ulica, trzeba uważać. Dobra, jedziemy. Columbus Village. Tatuaż można zrobić tu No. No to jesteśmy w hotelu Westin. Dzisiaj tu sobie śpimy. Nie, żartuję, tylko jedziemy windą. O kurde.
Ale widok jest.
O Jezu, to już jest trochę za daleko dla mnie. Taki mamy widok. To co, zjeżdżamy w dół? Słuchajcie, ja mam lęk wysokości trochę.
O, Jacek mówi, że iPhone nie chciał ze mną wjechać.
Dobra, już możemy zjeżdżać w dół.
To <laughs> chyba trzeba.
Halo? Nie mamy karty, możemy zapłacić.
Dostajemy to. Utknęliśmy tutaj.
Ja cię kręcę, ale to jest wysoko.
No, a ja chcę wejść.
To jest za wysoko trochę.
Jedzie do góry.
W zimie.
Gdzie?
No nie, wszystko w porządku jest.
No, ale gdzie w górę jedzie?
O tu gościu na prawo.
O Jezu, ja się tam nie patrzę.
Dubina. Aż uszy zatkało.
Już jestem na bezpiecznej wysokości.
Już się budynek nie przewali.
A ty co się śmiejesz?
Jesteśmy przecież w windzie. Nic się nie stanie.
No. Tu możecie sobie zobaczyć cable car. Ten pan z przodu tutaj taką gałką steruje. Steruje całym wagonem. I właśnie pojechali. A tu następny.
Tak. Zobaczcie na tego kolesia, co on gra.
Przypomnijmy tylko, że wakacje jeszcze są.
Tak.
Już kończą się, ale...
Jest wrzesień, ale już jedziemy z kolendami. Happy birthday. Ja mam za 21 dni urodziny.
To specjalnie dla ciebie, prosto z San Francisco.
<laughs> Thank you. Właśnie cable car dojeżdża do końca swojej tutaj trasy i zobaczycie, co się zaraz z nim stanie, bo on tu nie ma jak dalej jechać.
Mała pogawędka jeszcze?
Mocniej. Ciągniesz, malina.
Dobra.
Tak to się robi. Tak to się robi w Ameryce. No i koniec. I teraz będą pchać pod górę. <laughs> Pod tamtą górę będą pchać.
No to powinniśmy teraz tam wskoczyć.
No. A ten z gaduła się zagadał i pojechał za daleko. No dobra, to by było na tyle. <laughs>
A tylko troszkę widać, bo zasłania mocno.
Tak? No to później, jak miniemy to.
Jak będziemy wracać.
Jezu, ale kurde, ja ze swoim lękiem wysokości nie powinienem tym pasem jeździć.
Górą się będzie wracało.
No cześć!
Cześć, jesteśmy na
Jesteśmy teraz na Treasure Island, czyli od San Francisco trzeba pojechać Bay Bridge'em jakieś 2-3 kilometry. I to jest pomiędzy, to jest tak naprawdę na środku zatoki ta wyspa. Tutaj mamy dalszą część mostu, który sobie można dojechać na wschód.
Jest nowy?
Tak? O Jezu, policja jedzie, a my źle stoimy. A, pojechali. Z tej strony mamy most Bay Bridge, który prowadzi do San Francisco, czyli na zachód. Na południowy zachód. Zrobiłem kilka zdjęć na koniec, zobaczycie tej panoramy San Francisco nocą.
Teraz jest dosyć ciemno i nie widać w ogóle Golden Gate'a, tylko światełka, które oświetlają. Zaraz wam pokażę dokładnie. Golden Gate jest gdzieś tam. O, nawet nie widać, rozjeżdża się ostrość. Dobra, uciekamy stąd, bo trochę źle stoimy. To jest Bay Bridge. Na Bay Bridge'u zamontowali jakieś fajne światełka i jest bardzo wysoko od rzeki. Dobra, to jedziemy już do San Francisco, wracamy później do hotelu. Patrzcie, kogo znaleźliśmy tutaj.
Ale nie jest
Co on tu robi? No nie mogę. To jest pan shop pracz. Musi sobie zrobić pranie. I szuka w śmietniku tego. Szuka w śmietniku proszku do prania. Aniuś, chodź mu damy jabłko, co?
A może jabłko jest? Ale ja nie mam jabłka. Ty masz? Masz jabłko?
No mam jabłko.
Gdzie?
Masz jabłko.
Ale jesteś fajny.
Ej, no. Nie lubię jabłek. No nie, no bo pogardził jabłkiem, no to jest jakiś bezsens w ogóle.
Takim jabłkiem.
Wiem, czemu obrać. Aniuś, obieraj. <laughs>
Nie, wrzucimy mu tam to jabłko. Może sobie zje, jak będzie głodny.
Czekaj, wiesz co, daj ja to rozkwaszę to jabłko, żeby mógł sobie zjeść.
Nie.
Niech se zje. Co on robi w ogóle?
Nie, to jabłko.
Siema, Jimmy.
A jednak dobra.
<laughs> Co on robi w ogóle? Patrz, on to... A, rozwala sobie łapami.
Rozdrewnia.
Jak on się tu dostał w ogóle? Przecież to jest wyspa.
A zrobię zdjęcie mu?
No, dobra. To zrobimy mu zdjęcie i uciekamy, bo zimno jak nie wiem co. Cześć, jesteśmy już w hotelu w San Francisco po całym dniu chodzenia. Jesteśmy bardzo zmęczeni, jest już po północy. Idziemy teraz spać. Jutro już od samego rana jedziemy sobie do San Francisco zwiedzać od samego rana. Planujemy zwiedzić trochę więcej w ciągu dnia. Dzisiaj się nie udało zbyt dużo, a jutro planujemy trochę więcej. I to by było na tyle. Idziemy teraz spać i do zobaczenia jutro.